Cześć i dzień dobry wszystkim, Mufik z tej strony i zapraszam Was na materiał z gry The First Descendant, w którym omówimy sobie zmiany, jakie wprowadził hotfix jeden kropka jeden kropka dwa. Zanim polecimy z informacjami zawartymi w hotfixie, to myślę, że warto wspomnieć o zadaniach codziennych, które w dniu dzisiejszym weszły w życie. Tak jak to miało miejsce w pierwszych dwóch tygodniach sezonu, od dzisiaj przez najbliższe dwa tygodnie poprzez wykonywanie aktywności w grze będziemy dostawali dodatkowe nagrody. I tak, przykładowo za skończenie czterech misji na mapie, na nieważne od poziomu trudności, dostaniemy sto tysięcy Kuiperu. Za skończenie dwóch bitw przejęcia, też niezależnie od poziomu, dostaniemy następne sto tysięcy Kuiperu. Za ukończenie jednego badania, dowolnie jakiego, więc wiecie, to może być nawet najprostsze badanie, te, które zajmują po kilka minut, dostaniemy dwadzieścia sztuk tego przedmiotu, który pozwala nam na regulowanie legendarnych broni, czyli jeżeli rolujemy sobie przy niezamkniętym, niezablokowanym żadnym statusie, to jest dwadzieścia ro-, pojedynczych roli, a przy trzech zablokowanych statusach to jest jeden rol, więc tak czy inaczej powiedziałbym, że całkiem sporo. I za skończenie operacji infiltracji dostaniemy ten przedmiot, którego, po, który, po zużyciu którego dostaniemy buff do zdobywanego expa na o trzydzieści procent więcej na pięć godzin. Poza tym został przy, na najbliższe dwa tygodnie włączony buff do zdobywania doświadczenia dla broni, ale tylko na operacjach infiltracji, niezależnie od poziomu trudności. Czyli na infiltracjach będziemy dostawać więcej, więcej expa do broni, nieważne normal czy, czy, czy trudne infiltracje. Pomimo tego, że to tylko hotfix, a nie pełnoprawny patch, to zmian tak czy inaczej jest całkiem sporo. Zaczynając od tych, które dotknęły dungeony inwazji, to znowu będzie łatwiej, ponieważ wyrzucili nam część tych modyfikatorów, które dotykają, które są losowane dla, dla poszczególnych dungeonów inwazji codziennie i dotykają nas przez cały czas trwania dungeona. Więc wyrzucili ten koszt dodatkowych nabojów dla, z tego co widzę, wszystkich rodzajów amunicji. Wyrzucili ten irytujący debuff, który w momencie jak robiliśmy przewrót, to nakładał nam stack debuffa do zadawanych obrażeń od broni palnej i to się potrafiło do minus trzydziestu sześciu procent naskładać, więc w-, jeżeli <laughs> robiliśmy przewroty, no to w pewnym momencie robiliśmy o jedną trzecią obrażeń mniej. Usunęli też ten modyfikator, który nakładał nam redukcję mocy umiejętności po użyciu haka na trzydzieści sekund o prawie połowę, czterdzieści trzy i pół procent. Usunęli ten debuff, który nakładał nam to, że poruszaliśmy się o połowę wolniej w momencie, gdy używaliśmy skilla, więc na bany to było, to było dramatyczne. I usunęli też ten debuff, który sprawiał, że przychodzące obrażenia były większe w momencie, gdy celowaliśmy. Dodatkowo te orby, które podnosimy na misji od, odpowiedzialne za zwracanie nam życia i energii, teraz będą przywracały tych, tych, tych zasobów więcej. Odpowiednio życia będziemy dostawali dwadzieścia pięć procent zamiast dwudziestu procent, a energii szesnaście procent maks, maksymalnego naszego poziomu energii zamiast trzynastu procent. I to chyba tyle, jeśli chodzi o zmiany dotyczące dungeonów inwazji. Poza tym widzę, że obniżyli poziom trudności wybranki, to się chyba na polskie wybranka śmierci tłumaczy, na normalnym i na trudnym poziomie. Nie wiem, czy to było potrzebne. Ona była irytująca, ale nie wiem, czy była trudna, żeby trzeba było ten poziom redukować, ale możecie dać znać w komentarzach, czy też uważacie, że ta zmiana jest potrzebna. Zmniejszyli częstotliwość jej teleportu, gdy jest zdenerwowana. Zmniejszyli zasięg i obrażenia zadawane przez ten jej, tą jej lodową kopułę, którą tworzyła. To, to były, obydwa to były irytujące skille, ale czy takie ciężkie? Nie wiem, ciężko mi powiedzieć. I zmniejszyli H P, w sensie punkty zdrowia tego jej amplifiera, czyli tego, co miała na, na ręce, to co jej wystawało na ręce, co trzeba było zbić, żeby przestała się na nas denerwować. Poza wybranką śmierci widzę, że zmniej-, zmniejszyli też poziom trudności wisielca, ponieważ po pierwsze ten, ta bateryjka, którą miał w ustach, którą mu trzeba było zbić, gdy wpadał w szał, będzie miała mniej H P. To, to moim zdaniem jest akurat dobry pomysł, bo ją się trochę długo biło. Natomiast zredukowali też obrażenia, jakie zadawały chyba wszystkie jego skille, łącznie z tym, z tą, z tym takim konem laserowym, który wypalał, gdy był w szale, tym, tymi piorunami z nieba, które waliły, gdy był w szale. No nie wiem, nie wiem, mam wrażenie, że trochę overkill, nie wiem, czy to było potrzebne.
Kolejny punkt mówi nam, że zmniejszyli poziom trudności misji obrony na jałowych ziemiach. Nie wiem, czy to było potrzebne. Te misje nie były jakieś ciężkie. Ok, następna informacja jest o tym, że obrażenia powalenia nie będą występowały cięgiem, jeżeli są zadawane przez pułapki. To jest moim zdaniem dobra zmiana, ponieważ miałem taką sytuację na chyba jednej misji inwazji albo na jakiejś infiltracji, na której byłem, że lasery mną żonglowały przód, tył, przód, tył i, i po prostu mnie zabiły. Także to by było całkiem, całkiem spoko. Kolejna informacja jest o tym, że potwory będą się szybciej spawnowały na misji eksterminacji, w sensie na tym etapie eksterminacji, podczas trudnej infiltr- operacji infiltracji magazyn zarodników i została zmniejszona ilość tych przedmiotów, które trzeba zebrać tam w trakcie tej misji, tej, tej sekcji ze zbieraniem. Kolejną operacją infiltracji na, na trudnym poziomie, która dostała zmianę, jest dawny sekret na Hagios, ponieważ e, zbieranie danych, które tam miało miejsce, zostało zastęp, zastąpione e, tą misją chyba na e, przejęcie albo na, na taką tą nietypową eksterminację. Jeżeli chodzi o inwazji, czyli mamy ciąg dalszy informacji z inwazjami, to poprawili zasięg, z jakiego można załadować te sztuczne mózgi do maszynki z dwóch metrów do trzech i pół metrów. To jest bardzo fajna zmiana, ponieważ to, nie wiem, nie podnosiło jakoś poziomu trudności, tylko było bardzo irytujące, bo ta maszynka, dosłownie trzeba było wbiec w tą maszynkę, żeby zdeponować te sztuczne mózgi, a teraz będzie to no, no prawie dwukrotnie większy zasięg, także moim zdaniem na plus. Na linii obrony na fortecy, do, na, na fragmencie pustki dodali snajperów, żeby zapobiec używaniu prostych makr. No cóż, czyli cheaterzy dostali po łapach. Dodatkowo będzie można dostać się do menu Escape'a w momencie, gdy padniemy na podłogę. To całkiem spoko, bo parę razy pamiętam, że chciałem wyjść z jakiejś misji, bo coś tam farmiłem i nie mogłem, bo na przykład dostałem jakieś combo wombo i, i musieli mnie najpierw albo podnieść, albo postawić, albo musiałem umrzeć. Także spoko.
I tutaj jest dość duża sekcja poświęcona informacji, w jaki sposób została zmieniony aim assist, czyli wspomaganie celowania dla kontrolerów. Tutaj nie mogę się wypowiedzieć osobiście, ponieważ gram na zestawie klawiatura plus mysz, ale z, tych komen- z tego komentarza, który został tutaj przez autora wrzucony, wynika na to, że gracze konsolowi chyba się dość mocno skarżyli na to, jak działa wspomaganie celowania. Jeżeli graliście na padzie, to dajcie, dajcie znać, jak to, jak to wyglądało, ponieważ wychodzi na to, że będzie łatwiej, generalnie podsumowując te zmiany, które tutaj są, to będzie łatwiej celować w weak pointy, nie będzie ściągało tak tego automatycznego celownika na środek przeciwnika i chyba będzie łatwiej z celowaniem pomiędzy, z przerzucaniem celowania pomiędzy przeciwnikami. Także no brzmi, brzmi spoko, ale ciężko, ciężko mi to skomentować. Tutaj jest trochę śmiechowa zmiana, powiedziałbym, ponieważ została dodana trzynasta strona, jeśli chodzi o przepustkę bojową, na której możemy odebrać katalizator krystaliczny i mm, aktywator energii. Natomiast to są nagrody jednorazowe, więc tak, nie wiem, gdyby była możliwość wydawania tych specjalnych monet, tych, tych, tych różowych na to, żeby kupować te, te mm, nagrody, te, w sensie ten katalizator i aktywator, no to jeszcze bym to rozumiał, ale tak jednorazowo, no tutaj w komentarzach tłumaczą, że chcieli, żeby te nagrody były lepsze po presezonie, no ale to dalej tak, nie wiem, taka, taka trochę nagroda pocieszenia, tak to przynajmniej wygląda. Drugą taką dość mocno rozbudowaną sekcją w dzisiejszym hotfixie jest e, informacja poświęcona doskonałym broniom, ponieważ z tego, co przeglądałem te notatki, kilka broni dostało dość znaczne buffy. Zaczynamy od świetlnej fali, ponieważ zostało zmniejszony, został zmniejszony odrzut słonecznego halo i zwiększony, zwiększona szansa na krytyczne uderzenie od broni palnej. Został wydłużony efekt, w sensie czas trwania efektu w zależności od stopnia podbicia broni. Trafienie przeciwników podczas gdy słoneczne halo jest aktywne tworzy zmierzch i nakłada na przeciwników halo księżycowe, na przeciwników, którzy są w zasięgu. Został zwiększony, będzie zwiększony atak od broni palnej, podczas gdy trafiamy przeciwników, na których zostało nałożone to księżycowe halo. Ciekawe.
Dalej czytamy, że buffa dostała również Lanca Królewskiej Straży. Między innymi została zwiększona jej bazowa częstotliwość strzału poprzez to, że czas ładowania tej broni został zredukowany. Możemy postawić do trzech lanc strażnika i lance automatycznie będą atakowały przeciwników, którzy są w zasięgu zadawanych obrażeń. Częstotliwość zadawanych obrażeń przez te lance strażnika jest afektowane przez naszą szybkość strzału, więc wkładając, wkładając mody na poprawę fire rate'a na tej broni będziemy mieli wpływ na to, jak często te rozstawiane lance strażnika będą strzelały. Czas trwania tych lanc strażnika będzie zależał od poziomu ulepszenia lancy Królewskiej Straży i został zwiększony czas, jaki lanca zyskuje w momencie i, i zasięg zadawanych obrażeń tych lanc w momencie, gdy są trafiane przez przeciwników. Trzecią doskonałą bronią, która dostała buffa, jest egzekutor, czy też jak to ładnie przetłumaczyli na polski język, wykonawczyni. Ja ją dalej, ja to dalej nazywam egzekutorem. Tam w ogóle jest ciekawostka taka, że jak zobaczycie na nazwy partów, to nazywają się egzekutor, a broń sama nazywa się wykonawczyni. No cóż, tłumaczenie tylko częściowe. W każdym razie, wracając do meritum, została zwiększona celowność strzelania wykonawczyni zarówno z biodra, jak i tego, gdy mierzymy. Gdy efekt egzekutora jest aktywny, w momencie, gdy nie trafimy wszystkich wystrzelonych kul, to nie redukuje nam już liczby staków. Okay. Nie grałem wykonawczynią, także też ciężko mi tutaj powiedzieć, co, czy to jest duża zmiana, czy raczej tylko jakaś kosmetyka, która delikatnie coś tam poprawi. Został zredukowany maksymalny poziom ilości, jaki możemy nastakować tego efektu egzekutora i wystrzelenie z broni w momencie, gdy mamy maksymalną liczbę staków, nie zablokuje już tej umiejętności. Rozumiem, że do tej pory blokowało. Została zwiększona celowność i mm, szansa na trafienie krytyczne z broni palnej, która bazuje na ilości, na maksymalnej ilości tych staków tego efektu z egzekutora.
Dodatkowo obrażenia od trafień krytycznych broni palnej oraz częstotliwość strzelania została również teraz zwiększona. Zamienili, że ten efekt egzekutora, ten specjalny efekt egzekutora na maksymalnej liczbie staków będzie podbijał obrażenia zadawane słabym punktom zamiast obrażenia po prostu od broni palnej. I obrażenia od broni palnej już nie są podnoszone w momencie, gdy przeciwnicy mają nałożony na siebie efekt porażenia. Ciężko mi powiedzieć, bo tak widzę, że coś tam zbufowali, ale tak jakby coś też zabrali z tej broni, więc jeżeli graliście coś więcej wykonawczynią, to śmiało dajcie znać w komentarzu, czy ta zmiana jest na plus, czy jednak nie za bardzo. Zmienili też to, co oferuje nam rozjemca, ponieważ przeładowanie dla pokoju będzie teraz się aktywowało nie tylko w momencie, jak używamy umiejętności wymiarowych, ale także jak używamy umiejętności fuzji, pomimo tego, że z tego, co patrzyłem w grze, to nie widać tego na razie w opisie. Koszt umiejętności pojedynczego, w sensie przeładowania dla pokoju, będzie zredukowany w zależności od poziomu podbicia naszego rozjemcy. I został zwie-, została zwiększona moc umiejętności nieżywiołowej per ładunek dla właśnie tego przeładowania dla pokoju. Rozjemcą również nie miałem okazji zagrać, ponieważ wypada z obżarstwa, a bardzo ciężko, przynajmniej mnie, trafić dobrą ekipę, która byłaby w stanie tego bossa położyć. Ostatnio na liście zmienionych doskonałych broni jest Ekskawa, czyli broń, która jest do zdobycia w ramach przepustki bojowej w tym sezonie. I tak czytamy, że została zmniejszona maksymalna liczba staków napięcia w zależności od poziomu ulepszenia broni, potrzebna do aktywowania granatu energetycznego. Fajnie, będzie się szybciej efekt odpalał. Został, zostały zwiększone dodatkowe obrażenia podczas strzelania, celując w momencie, gdy granat energetyczny, gdy ten efekt granatu energetycznego jest aktywny, też w zależności od poziomu podbicia broni. I został delikatnie zwiększony rozmiar pocisku tego granatu energetycznego, a także została zwiększona elekt- redukcja odporności na elektryczność efektu z ekskawy w, w zależności od poziomu ulepszenia. Czyli ekskawa dostała jakiegoś tam buffa, trochę nią postrzelałem. Nie mam jej na full jeszcze akty-, podbitej, także no i nie mam jej zrobionej w ogóle z modami, ale całkiem nieźle to się sprawdzało. Trzecia sekcja, czyli zmiany w interfejsie użytkownika i user experience. Został całkowicie przeprojektowany filtr, jeśli chodzi o zaznaczanie, co uważamy za śmieci, ponieważ teraz nie filtrujemy wszystkiego jako śmieci, a raczej odfiltrowujemy, co nie powinno być traktowane jako śmieci. Czyli innymi słowy, trzeba uważać, bo dzisiaj jak zalogowałem się do gry, miałem tam jakieś stare przedmioty i mi te filtry nie zadziałały, nie byłem świadom, że patch wyszedł, więc jak będziecie to ustawiali, to uważajcie. Uważajcie, co ustawiacie, ze względu na to, że tak jakby została odwrócona w ogóle logika tego, co, co zaznaczamy jako śmieci, a co nie, więc można się łatwo pomylić i skasować sobie doskonałe bronie. Ja nie chciałbym tego zrobić, także zdecydowanie trzeba, trzeba uważać. Dodatkowo, jeśli chodzi o reaktory i komponenty zewnętrzne, to wprowadzili to, co, to o czym ja też mówiłem parę razy na różnych filmach, że generalnie będziemy mogli filtrować w oparciu nie o każdą statystykę, która się znajduje na, na reaktorze czy tam na komponencie zewnętrznym, ale już na przykład w oparciu o jedną statystykę, która się pojawia na reaktorze. No bo wiecie, przydatną statystyką na przykład były obrażenia krytyczne albo maksymalne H P na komponencie. To były przydatne statystyki, które ja na przykład bardzo chętnie widywałem na swoich, na tych przedmiotach, które wypadały. Natomiast wydaje mi się, że do tego typu parą, jeżeli wypadała na przykład długość wyświetlania panelu E S I F, no to to jest z automatu sprawia, że ten przedmiot jest do, do śmieci. Więc teraz, do tej pory było tak, że jeżeli była taka kombinacja statystyki, którą chcemy, ze statystyką, której nie chcemy, to tego przedmiotu nie mogliśmy odfiltrować jako śmieć. W tej chwili twórcy dołożyli nam tą opcję, więc nawet jeżeli tylko zobaczymy, zaznaczymy sobie te statystyki, które uznajemy za śmieciowe i, i wypadnie nam przedmiot z, choć jedną statystyką oznaczoną jako śmieciowa, to cały przedmiot będzie mógł zostać oznaczony jako śmieć. Moim zdaniem bomba sprawa. Od samego początku mówiłem, że to jest bardzo potrzebna opcja. Moim zdaniem mogliby poprawić tą funkcjonalność tylko w wypadku, gdyby te przedmioty, które podnosimy z ziemi, które wpadają do kategorii śmieci, z automatu się rozkładały, tak żebyśmy nie musieli nic w tym klikać. To już by było w ogóle turbo fajnie, <laughs> ale zobaczymy, czy uda nam się dobić do takiego stanu rzeczy. Została dodana opcja, która pozwala nam się bezpośrednio przełączyć z ekranu ekwipunku na mapę i w drugą stronę w łatwiejszy sposób. Innymi słowy, jak są te dwie sekcje, które odpalaliśmy albo związane z mapą, albo związane z ekwipunkiem, to przyznam się szczerze, że do tej pory nie widziałem, że to jest potrzebne. Na przykład nie, nie zwróciłem na to uwagi, że trzeba za każdym razem kliknąć Escape. Natomiast teraz jak czytam o tym, że jest to zmienione, to rzeczywiście to będzie przydatne, ponieważ będziemy mogli się przełączać tak, jak nam pasuje pomiędzy tymi wszystkimi menu i co ważniejsze, możemy w końcu samodzielnie przypisać guziki do tych sekcji, które do tej pory były niezbindowane. Także to jest super, to bardzo ułatwi życie i poruszanie się po tych wszystkich menu, które tam są, także bardzo mi się to podoba. Widzę, że jest też zmiana w tym ekranie, który widzimy na trudnych operacjach infiltracji, ponieważ do tej pory te materiały amorficzne, żeby zmienić, trzeba było kliknąć, wyskakiwało takie dodatkowe menu kontekstowe. A teraz widzę, że twórcy postanowili to trochę uprościć i po prostu guzikiem przełączamy się pomiędzy tymi nagrodami, które możemy sobie na operacji infiltracji wybrać. Dalej widzimy, że jeżeli weszlibyśmy sobie w zakładkę Dostosuj, to lista broni zawiera informacje o tym, jakie skórki do każdej broni posiadamy. Takie po prostu szybkie, szybki, szybka ikonka jest, która pozwala nam zobaczyć, ile czego mamy. Natomiast kolejna opcja to jest coś, co musiałem trochę pokminić. Chyba <laughs> spędziłem przy tym punkcie najwięcej czasu z tych wszystkich notatek, ponieważ jeżeli weszlibyśmy sobie w zakładkę informacje o dostępie, tam wybierzemy jakiś przedmiot, na przykład broń, i ona ma te komponenty pośrednie, które musimy składać w labie, to teraz jak klikniemy sobie na tym komponencie pośrednim guzik F, informacje o pozyskiwaniu, to dostaniemy informację zwrotną, że ten przedmiot jest uzyskiwany w wyniku badania. Najwidoczniej wcześniej tego nie było. Możemy też podejrzeć podpowiedzi, jeżeli chodzi o materiały amorficzne. Dodatkowo ten, ta opcja odnośnie zmiany trybu strzelania, że możemy przestawić na auto albo na, na strzelanie pojedynczymi pociskami, i z automatu będzie aktywna, więc <laughs> z automatu będziemy łatwiej, a jeżeli ktoś, komuś to przeszkadza, to można to wyłączyć. To jest ta zasadnicza różnica, że do tej pory było to z automatu wyłączone, więc jeżeli ktoś nie był świadom tej opcji, to nie wiedział, że może sobie ułatwić w ten sposób rozgrywkę. Ostatnią sekcją na naszej liście hotfixowej jest ta sekcja poświęcona bugfixom. Może nie będę przechodził tutaj przez wszystkie te rzeczy, które zostały naprawione. Mamy jakieś zmiany dotyczące interfejsu użytkownika, potomków i broni doskonałych. Natomiast to, co przykuło moją uwagę, to trzeci segment, ponieważ tutaj zostało poprawione to, o czym część z Was pisała w komentarzach pod filmami, że nie mogliście ukończyć tych misji na zbieranie cząsteczek żelaznego serca pomimo ukończenia na przykład reaktora albo posterunku. Tak jak tam przypuszczaliśmy, był to jakiś bug, który został teraz naprawiony, a po tym hotfixie wszystkie nagrody, które mm, powinniście wtedy zdobyć, no, powinny zostać Wam już nadane podczas momentu, jak się zalogujecie. Także śmiało dajcie znać w komentarzu, czy tak rzeczywiście się stało i czy to rozwiązało Wasz problem. Dodatkowo y, poprawili też rzeczy, naprawili, bo to bugfixy, naprawili, że podczas walki na inwazji w, na Legion Nieśmiertelności możliwe było, w momencie gdy umieraliśmy podczas walki z nazwanym potworem, to rozsypywało się nasz interfejs użytkownika. Nie, nie wyświetlał się poprawnie. Dodatkowo podczas normalnej operacji infiltracji azylu na pustyni Agna była opcja, że w momencie, gdy, gdybyśmy umarli, to mogły nam się drzwi ponownie nie otworzyć, więc te bugi bardzo ciekawie brzmiały. Myślę, że całkiem spoko sekcja na koniec tego materiału. Bardzo serdecznie dziękuję wszystkim za zainteresowanie filmikami informacyjnymi z patchnotów i hotfixów, a także poradnikami z serii The First Descendant. Mam nadzieję, że te materiały, które dla Was przygotowuję, pomagają Wam w jakiś sposób uporządkować i łatwiej zrozumieć te rzeczy, które wprowadzają twórcy, którymi nas czasem zaskakują. Dajcie znać w komentarzach, które z dzisiejszych zmian wywarły na Was największe wrażenie i które Wam się spodobały.